Chcesz poczuć dreszcz motoryzacyjnych emocji? Ekspedycje Oponeo są właśnie dla Ciebie. Nasze przewodniki z mapami poprowadzą Cię przez każdy kilometr trasy. A teraz zobacz, jak my zdobywaliśmy region Gór Świętokrzyskich. Więcej o projekcie dowiesz się z opisu filmu. Przed nami kolejna trasa ekspedycji Oponeo. Tym razem jesteśmy w Górach Świętokrzyskich, a za nami właśnie widzicie zamek Krzyżtopór. Jest to jedna z największych ruin i atrakcji w Kielecczyźnie. Zamek został wybudowany w czasach potęgi Rzeczpospolitej i w swoich latach świetności był największym obiektem w Europie.
Przyjechaliśmy przetestować trasę, którą wytyczyliśmy, no i chcieliśmy Was zabrać po prostu na fajną wycieczkę.
Mamy dzisiaj bardzo zróżnicowaną ekipę od starych wyjadaczy, którzy już przejeździli masę tras, po takich świeżaków jak ja.
Can-Am Maverick, Suzuki Jimny, Nissan Patrol, no i Dacia Duster. Mamy dzisiaj ogromny przekrój samochodów, więc myślę, że nie ma co przeciągać i po prostu pojedźmy na tą trasę, która jest wytyczona razem z Oponeo i przetestujmy je wszystkie po prostu na szlaku. Wiesz co, masz jakieś ciekawe narzędzie w ręce? Co będziemy teraz robić?
Wiesz co, no to jest bardzo ważne, zwłaszcza na tym podłożu, które tutaj widzimy, bo piasek ma bardzo dziwne właściwości terenowe. Ten jest akurat ubity i jest spoko, ale jeżeli jest sypki, to musimy zawsze, zawsze spuścić powietrze z kół. Ja przy mojej wadze około 1300-400 kg, teraz akurat mamy auto załadowane troszeczkę pod wyprawę. Także tutaj z tyłu dam sobie takie 0,8, a z przodu dam 0,6, ale jeżeli jest samochód pusty, to bez problemu nie boję się dawać 0,5 z przodu i z tyłu.
To mamy pierwszą miejscówkę.
Tak, jesteśmy właśnie przed Pałacem Popielów. Zapraszamy Was do środka. Obiekt jest wyremontowany, ale oprócz samego zamku do zwiedzania jest tutaj także hodowla bizonów i wiele innych atrakcji, w tym browar z regionalnym piwem. Znajdziecie tu również dobrą restaurację i jest to fajne miejsce na to, żeby nabrać sił przed kolejnym etapem trasy. Oprócz przyrody lubię zobaczyć, jakie miejsca ciekawe skrywa miejsce, które odwiedzam.
Ja myślę, że fajnie zaplanować taką przygodę na przynajmniej 2 dni, czyli taki weekend myślę, że jest optymalny, żeby spokojnie i z przyjemnością móc doświadczyć tego, co zaplanowaliśmy na tych trasach dla Was. Trasa w Górach Świętokrzyskich nie jest wymagająca, ale przygotowaliśmy dla Was kilka ciekawych miejsc, takich jak na przykład brody do pokonania.
O, jak dobrze!
Nie są one jednak na tyle głębokie, aby zaszkodziły samochodowi, a okolica jest bardzo malownicza, więc warto tutaj przyjechać.
Pamiętajcie, żeby zawsze zanim przejdziecie rzekę bądź inny zbiornik wodny samochodem, sprawdzić jego głębokość pieszo bądź kijem. Zapewni to bezpieczeństwo naszym maszynom, nie będziemy musieli się stresować podczas tego przejazdu. Okej, jakie są twoje pierwsze wrażenia odnośnie tego sprzętu?
Im szybciej, tym lepiej. Lepiej wybiera zawieszenie, ale myślałem, że przy jeździe turystycznej będzie uciążliwy i męczący. No ale jakby już wszystkie ustawienia są na komfort i naprawdę fajnie się tym jeździ. Śmiałem się, że mogę tym jeździć do roboty.
Jesteśmy świadomi, że duża część użytkowników tras tworzonych przez nas z Oponeo to właściciele samochodów używanych na co dzień, a nie stricte zabawek terenowych. Dlatego też przystosowujemy trasy do tego, aby nie niszczyły naszych samochodów, w tym nie rysowały ich lakieru.
Kolejna miejscówka na naszej trasie to Zalew Hańcza. W przewodniku znajdziecie go oznaczonego jako punkt kontrolny numer 4.
Początkowo, jako że jestem amatorem, wyobrażałem sobie, że po prostu wjedziemy w teren i z niego już nie wyjedziemy. A okazuje się, że co jakiś czas właśnie takie ładne widoki można spotkać. Mega można przy tym wypocząć gdzieś tam między przejazdami.
A teraz zbliżamy się do Szydłowa, stolicy polskiej śliwki. Zwróćcie tutaj uwagę na te piękne śliwkowe sady, których zagęszczenie jest naprawdę imponujące. Co ciekawe, jest to największa plantacja w Polsce i w Europie.
Powiedz mi, czy ty też rano się tak przejmowałaś pogodą? Jak my jechaliśmy z Katowic dzisiaj rano, o 5 rano wyjeżdżaliśmy, to była katastrofa. Ulewa jedna wielka, dramat generalnie. No i nie nastawiało mnie to zbyt optymistycznie na dzisiejszy dzień.
Ja byłam rano przerażona, bo była straszna burza i tak grzmiało, że myślałam, że już nic z tego dzisiaj nie będzie. Ale jak widać, pogoda nam dopisała, także cieszę się, że jesteśmy dzisiaj na wyprawie. No i dojechaliśmy w zasadzie do krainy śliwki, czyli do Szydłowa.
Tak, no jest tu bardzo malowniczo, takie miejsce, których mało już jest w Polsce, mam wrażenie. I myślę, że to jest taka trochę kwintesencja takich wycieczek, bo to może nie wypraw, ale wycieczek takich właśnie weekendowych, że zwiedza się miejsca, które są bardzo często pod nosem, przy domu, a odkrywa je się w zupełnie inny sposób po prostu z tej perspektywy dogłębnego zwiedzenia swojej okolicy, nie?
To prawda, jestem ze Świętokrzyskiego, a nigdy tu nie byłam. Nasza trasa prowadzi na rynek w Szydłowie. Jest to bardzo stara miejscowość. Pierwsza pisemna wzmianka o niej pochodzi z 1191 roku. Miasto było kilkukrotnie zniszczone, ale jednak wciąż można zobaczyć tutaj kilka ciekawych atrakcji, dlatego zachęcamy do zaparkowania samochodu i udania się na spacer.
I tym właśnie sposobem po długim dniu podróży rozbiliśmy obóz i udaliśmy się na wypoczynek. Jakie przygody spotkały nas kolejnego dnia weekendowej wycieczki? Dowiecie się już w kolejnym odcinku na kanale Oponeo.